Witajcie kochani, kontynuujemy dalej. 15. róża, któryś jest w niebie. Odmawiając pobożnie tę Bożą modlitwę, pełnimy tyle aktów najszlachetniejszych cnót chrześcijańskich, ile w niej słów. Mówiąc Ojcze nasz, któryś jest w niebie, czynimy prawdziwe akty wiary, uwielbienia i pokory. Pragnąc, aby Jego imię się święciło i było uwielbione, okazujemy wielką gorliwość o Jego chwałę. Prosząc Go, abyśmy posiedli Jego królestwo, czynimy akt nadziei. Pragnąc, aby Jego wola pełniła się jak w niebie, tak i na ziemi, dajemy dowód ducha prawdziwego posłuszeństwa. Prosząc Go o nasz chleb powszedni, praktykujemy ubóstwo ducha i oderwanie od dóbr ziemskich. Prosząc Go, aby odpuścił nam nasze grzechy, czynimy akt żalu. Przebaczając tym, którzy nas obrazili, praktykujemy miłosierdzie w jego najwyższym stopniu. Prosząc o Jego pomoc w pokusie, czynimy akt pokory, roztropności i mocy. Czekając, że nas uwolni od złego, praktykujemy cierpliwość. W końcu prosząc o te wszystkie rzeczy nie tylko dla nas, ale także dla naszego bliźniego i dla wszystkich członków Kościoła, postępujemy jak prawdziwe dzieci Boże. Naśladujemy Boga w Jego miłości, ogarniającej wszystkich i zachowujemy Jego przykazanie miłości bliźniego. Odwracamy się od wszystkich grzechów i jesteśmy posłuszni wszystkim przykazaniom Bożym. Jeżeli odmawiając tę modlitwę, nasze serce i nasz język są w zgodzie, jeżeli nie żywimy intencji przeciwnych znaczeniu Bożych słów, które powtarzamy. Wyrażamy uczucia najgłębszego szacunku dla boskiej osoby i przejęci słuszną bojaźnią, unikamy pychy i uniżamy się aż do nicości, kiedy rozmyślamy, że Bóg jest w niebie, to jest nieskończenie ponad nami z powodu wielkości Jego majestatu. Pamiętamy, że otrzymaliśmy od Boga istnienie tak za pośrednictwem rodziców i wykształcenie przez nauczycieli, którzy tutaj na ziemi zastępują nam Boga. Jedni i drudzy są dla nas Jego żywym obrazem i czujemy obowiązek czczenia ich, albo lepiej czczenia Boga w nich i uważamy bardziej, aby nie gardzić nimi i nie zasmucać ich, kiedy wymawiamy imię Ojca. Co jeszcze? Kiedy pragniemy, aby było chwalone święte imię Boże, jesteśmy dalecy od zniesławienia Go. Kiedy patrzymy na Królestwo Boże jako na nasze dziedzictwo, wyrzekamy się wszelkiego przywiązania do dóbr tego świata. Kiedy ze szczerością prosimy dla bliźniego o te same dobra, których pragniemy dla nas samych, wyrzekamy się nienawiści, sporów i zazdrości.
16. róża. Chleba naszego. A kiedy prosimy Boga o chleb powszedni, odrzucamy obżarstwo i rozkosze, które żywią się obfitością. Kiedy szczerze prosimy Boga, aby nam przebaczył, jak my przebaczamy temu, kto nas obraził, tłumimy gniew i każdą chęć zemsty, dobrem odpłacamy za zło i kochamy naszych nieprzyjaciół, kiedy prosimy Boga, aby nie pozwolił, byśmy upadli w grzech w chwili pokusy, dajemy dowód, że nie jesteśmy leniwi, że szukamy środków, aby zwalczyć wady i że pracujemy nad naszym zbawieniem. W końcu, kiedy prosimy Boga, aby nas uwolnił od złego, boimy się Jego sprawiedliwości i jesteśmy błogosławieni, ponieważ początkiem mądrości jest bojaźń Boża i nie ma nikogo, kto by chciał lub mógł grzeszyć, jeżeli boi się Boga. 17. róża. Zdrowaś Maryjo. Pozdrowienie anielskie jest tak wzniosłe i tak szlachetne, że błogosławiony Alan przypuszczał, że żadne inne stworzenie nie będzie zdolne go pojąć. Tylko Jezus Chrystus, zrodzony z Maryi Dziewicy, jest w stanie je wyjaśnić. Zawdzięcza ono swoją wspaniałość głównie Najświętszej Maryi, do której było zwrócone, celowi wcielenia się Słowa, w jakim zostało przyniesione z nieba i Archaniołowi Gabrielowi, który pierwszy je wymówił. Pozdrowienie anielskie streszcza najkrócej całą teologię o Najświętszej Dziewicy. Znajduje się w nim chwała i prośba. Chwała obejmuje wszystko to, co stanowi wielkość Najświętszej Maryi, prośba wszystko to, o co mamy ją prosić i czego możemy oczekiwać od jej dobroci względem nas. Najświętsza Trójca objawiła pierwszą jego część. Święta Elżbieta, oświecona przez Ducha Świętego, dodała do niego drugą, a Kościół na Soborze Efeskim dodał jego zakończenie. Nastąpiło to po potępieniu błędu Nestoriusza i określeniu, że Najświętsza Dziewica jest naprawdę Matką Boga. Tak właśnie Sobór zarządził, aby Matka Najświętsza była wzywana tym chwalebnym wezwaniem: Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Najświętsza Dziewica jest tym szczęśliwym stworzeniem, do którego zostało zwrócone boskie pozdrowienie w celu załatwienia największej i najważniejszej sprawy w świecie – wcielenia odwiecznego Słowa pomiędzy Bogiem i ludźmi, odkupienia rodzaju ludzkiego.
Ambasadorem tak szczęśliwej wiadomości był Archanioł Gabriel, jeden z książąt Dworu Niebieskiego. Pozdrowienie anielskie zawiera wiarę i nadzieję patriarchów, proroków i apostołów. Było i jest stałością i siłą męczenników, mądrością doktorów, wytrwałością wyznawców i życiem zakonników. Jest nowym kantykiem prawa łaski, radością aniołów i ludzi, postrachem i zawstydzeniem szatanów. Dzięki pozdrowieniu anielskiemu Bóg stał się człowiekiem, dziewica stała się matką Boga, dusze sprawiedliwych zostały uwolnione z otchłani, ruiny nieba zostały odrestaurowane, puste trony wypełniły się, grzech został przebaczony, została dana nam łaska, chorzy ozdrowieli, umarli zmartwychwstali, powrócili wygnańcy. Przenajświętsza Trójca zaniechała swego gniewu, a ludzie otrzymali życie wieczne. Jednym słowem, pozdrowienie anielskie jest tęczą, znakiem łaski Bożej udzielonej światu. 18. róża. Pozdrowienie anielskie. Jakkolwiek nie ma nic większego od boskiego majestatu i równocześnie nic bardziej niegodziwego od człowieka uważanego za grzesznika, ten najwyższy majestat nie gardzi jednak naszymi hołdami i odbiera cześć, kiedy my śpiewamy Jego chwałę. A pozdrowienie anielskie jest jedną z najpiękniejszych pieśni, którą my możemy chwalić Najwyższego. Tą nową pieśnią, którą Dawid zapowiedział, że będzie śpiewana na przyjęcie Zbawiciela, jest właśnie pozdrowienie anielskie. Istnieje kantyk stary i istnieje kantyk nowy. Kantyk stary to ten, który Izraelici śpiewali z okazji stworzenia, zachowania świata, uwolnienia z niewoli, przejścia przez Morze Czerwone, manny i wszystkich innych łask nieba. Kantyk nowy to ten, który chrześcijanie śpiewają jako podziękowanie za wcielenie i odkupienie. Te cuda dokonały się za pośrednictwem pozdrowienia anielskiego. Dlatego my powtarzamy to samo pozdrowienie w celu podziękowania Najświętszej Trójcy za te nieocenione jej dobrodziejstwa. Chwalimy Boga Ojca, że tak bardzo ukochał świat i aby go zbawić, dał mu swego jednorodzonego Syna. Błogosławimy Boga Syna, ponieważ przyszedł z nieba na ziemię, stał się człowiekiem i odkupił nas. Chwalimy Boga Ducha Świętego, ponieważ ukształtował w łonie Najświętszej Dziewicy to ciało najczystsze, które było ofiarą naszych grzechów. Właśnie z tymi uczuciami wdzięczności mamy odmawiać pozdrowienie anielskie, to jest czyniąc akt wiary, nadziei i miłości, podziękowania za dobrodziejstwo naszego zbawienia.
Jest prawdą, że ten nowy kantyk zwraca się wprost do Matki Bożej i zawiera jej pochwały. Lecz jest tak samo prawdą, że oddaje on wielką chwałę Trójcy Przenajświętszej, ponieważ cała cześć, którą oddajemy Najświętszej Dziewicy, powraca do Boga, który jest przyczyną wszystkich jej doskonałości i cnót. Bóg Ojciec jest chwalony, ponieważ czcimy najdoskonalsze z Jego stworzeń. Bóg Syn jest chwalony, ponieważ czcimy najczystszą Jego Matkę. Bóg Duch Święty jest uwielbiony, ponieważ podziwiamy łaski, którymi wypełnił swoją oblubienicę. Jak niegdyś Najświętsza Dziewica swoim pięknym kantykiem Magnificat oddała Panu chwałę i błogosławieństwa, które otrzymała od swojej krewnej Elżbiety dla swej najwyższej godności Matki Bożej, tak dzisiaj ona odsyła od razu Panu pochwały i błogosławieństwa, które my jej oddajemy przez pozdrowienie anielskie. Skoro pozdrowienie anielskie oddaje chwałę Trójcy Przenajświętszej, to jest ono także najdoskonalszą pieśnią, którą my możemy zwrócić się do Matki Najświętszej. Święta Matylda pragnęła wiedzieć, w jaki sposób mogłaby najlepiej dać dowód czułości swego nabożeństwa do Matki Bożej. Pewnego dnia została porwana w duchu i zobaczyła Najświętszą Dziewicę. Na piersi miała napisane złotymi literami słowa pozdrowienia anielskiego. Wiedz, powiedziała jej, córko moja, że nikt nie może uczcić mnie pozdrowieniem przyjemniejszym od tego, które Najczcigodniejsza Trójca do mnie za pośrednictwem anioła skierowała i którym podniosła mnie do godności Matki Boga. Dzięki temu Ave, co znaczy Ewa, pojęła, jak Bóg w swojej wszechmocy zachował mnie od każdej plamy grzechu i od cierpień, którym pierwsza niewiasta została poddana. Imię Maryja, co znaczy Pani Światła, wyraża, że Pan Bóg napełnił mnie mądrością i światłem, abym rozjaśniła jak świetlana gwiazda niebo i ziemię. Słowa pełna łaski przypominają mi, że Duch Święty wypełnia mnie tyloma łaskami, że mogę udzielić ich z obfitością tym wszystkim, którzy o nie proszą przez moje wstawiennictwo. Gdy mówicie, Pan jest z Tobą, odnawia się w moim sercu niewypowiedziana radość, jaką odczułam, kiedy wcieliło się we mnie Słowo Boże. Słysząc słowa błogosławiona jesteś między niewiastami, wychwalam miłosierdzie Boże, które mnie wyniosło do tak wielkiego stopnia szczęścia. Kiedy w końcu słyszę i błogosławiony owoc Twojego łona, Jezus, całe niebo raduje się, a ja z nim, widząc Jezusa, mojego Syna, uwielbionego i chwalonego za to, że zbawił ludzi.
Dziesiąta róża, druga część pozdrowienia anielskiego, tu jest kontynuacja. Wśród cudownych spraw objawionych przez Najświętszą Dziewicę błogosławionemu Alanowi, a my wiemy, że ten człowiek mający wielkie nabożeństwo do Maryi potwierdził przysięgą otrzymane objawienia, są trzy, które zasługują na szczególną uwagę. Pierwsza, która jest prawdopodobnym i bliskim znakiem kary wiecznej, to zaniedbywać, być oziębłym, a gorzej jeszcze odrzucać pozdrowienie anielskie, przez które świat został odbudowany. Druga, pamiętać, że ci, którzy mają nabożeństwo do tego boskiego pozdrowienia, posiadają bardzo wielki zadatek niebieskiego przeznaczenia. Trzecia, ufać, że ci, którzy otrzymali od Boga łaskę kochania Najświętszej Dziewicy i służenia jej z miłością, muszą bardzo starać się kochać ją i służyć jej, dopóki ona nie każe ich umieścić w niebie swemu Synowi, w stopniu chwały odpowiednim do ich zasług. Wszyscy heretycy i synowie diabła, którzy noszą widoczne znaki ich potępienia, nienawidzą Zdrowaś Maryjo. Nauczą się może Ojcze Nasz, lecz Zdrowaś Maryjo nie. Woleliby nosić na sobie raczej żmiję niż różaniec. Także wśród katolików, którzy niestety noszą znamię kary, nie troszczą się o różaniec, zaniedbują jego odmawianie lub mówią go ozięble i w pośpiechu. I chociaż nie wierzyłbym temu, co zostało objawione błogosławionemu Alanowi, wystarczyłoby mi moje doświadczenie osobiste, aby przekonać się o tej strasznej i pocieszającej prawdzie. Nie wiem, a nawet nie widzę jasno, jak to być może, by nabożeństwo pozornie tak mało ważne było nieomylnym znakiem zbawienia wiecznego, a nieposiadanie go znakiem potępienia. Nic jednakże bardziej prawdziwego. Widzimy przecież, jak zwolennicy nowych nauk dzisiejszych dni, Jansenici, potępieni przez Kościół, zaniedbują bardzo, pomimo pozornej ich wielkiej pobożności, nabożeństwo Różańca Świętego i przykładają się często pod najbardziej udawanymi pretekstami do wytępienia go z umysłu i z serca osób przebywających z nimi. Nie potępiają oni otwarcie, jak to czynią Kalwini, różańca, szkaplerza, lecz ich sposób postępowania, aby osiągnąć swój cel, jest tym szkodliwszy, im bardziej przebiegły. Będziemy o tym jeszcze mówili. Moje Zdrowaś Maryjo, mój różaniec jest moją ulubioną modlitwą. Jest dla mnie pewnym kamieniem porównania, aby odróżnić tych, którzy są prowadzeni przez Ducha Bożego, od tych, którzy są oznaczeni przez złego ducha.
Znałem dusze, które wydawały się latać jak orły aż po chmury, przez swoją wzniosłą kontemplację, a były natomiast na nieszczęście oszukane przez szatana. Odkryłem ich łudzenie się nie inaczej, jak przez Zdrowaś Maryjo i różaniec, pierwsze i drugie odrzucone przez nich jako niegodne ich szacunku. Zdrowaś Maryjo jest niebieską i boską rosą, która padając do duszy daje jej przedziwną płodność, aby rodzić cnotę wszelkiego rodzaju. Im więcej dusza jest nawodniona tą modlitwą, tym bardziej staje się jasnowidząca w duchu, cała promieniem w sercu, uzbrojona przeciwko każdemu swemu nieprzyjacielowi. Zdrowaś Maryjo jest przenikliwą i ognistą strzałą. Jeżeli jakiś kaznodzieja poprzedza nią Słowo Boże, które głosi, zdobywa ono siłę zdolną przebić, wzruszyć i nawrócić najtwardsze serca. Chociaż nie byłby on wyposażony w talenty naturalne dla głoszenia słowa. Właśnie to było strzałą ukrytą, którą Najświętsza Dziewica, jak już powiedziałem, zasugerowała świętemu Dominikowi i błogosławionemu Alanowi jako najbardziej skuteczną, aby nawrócić heretyków i grzeszników. Stąd przyzwyczajenie kaznodziei, zapewnia nas święty Antoni, odmawiać Zdrowaś Maryjo na początku każdego kazania. Dobrze, kochani, dziękuję. Do zobaczenia i usłyszenia. Niech będzie Bóg uwielbiony.